Pogranicze polsko-czeskie. Miejsce spotkania dwóch rzek symboli: Odry i Olzy. To także miejsce sąsiadujące od północy z wielkim obniżeniem śródgórskim zwanym Bramą Morawską. Obszar ten leży w centrum zainteresowań Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Morawskie Wrota i obejmuje powierzchnię blisko 260 km2. Po polskiej stronie pogranicza, na terenach sześciu przygranicznych gmin, żyje około 66 tysięcy mieszkańców. Ze względu na ciekawe położenie tego obszaru, każdy miłośnik przyrody i aktywnego wypoczynku znajdzie tu coś odpowiedniego dla siebie. Woda to źródło życia.
Na obszarze Morawskich Wrót spotykamy ją w wielu różnorodnych miejscach, począwszy od niewielkich strumyków, a skończywszy na rzekach i największej z nich, Odrze. Znajdziemy wśród nich istne perełki, jak fragmenty meandrującej Leśnicy, Szotkówki czy Piotrówki. Wyjątkowy jest również odcinek granicznej Odry objęty ochroną. Tak duże rzeki jak Odra czy Olza stworzyły w przeszłości szerokie doliny, a w nich liczne odcięte od rzeki zbiorniki zwane starorzeczami, które współcześnie zastępowane są przez wyrobiska żwirów i piasków. Te z kolei powoli przekształcają się w piękne ostoje przyrody. Innymi przykładami wód stojących są różnego rodzaju zapadliska związane z górnictwem w gminie Mszana. A przede wszystkim różnej wielkości stawy rybne, takie jak w Korzycach czy Grabówce koło Lubomi.
Poza oczywistą funkcją rekreacyjną i hodowlaną, wszystkie te zbiorniki są oazami bogatego życia różnych organizmów, począwszy od owadów, a skończywszy na ssakach i ptakach, których naliczono tu ponad 200 gatunków. To również ostoja rzadkich przedstawicieli flory związanej z wodą. Liczne obserwacje i badania przyrodników w Dolinie Odry przyczyniły się do objęcia ochroną prawną kilku bardzo ciekawych miejsc. Należą do nich stawy Wielikąt, będące zespołem przyrodniczo-krajobrazowym i podobnie jak graniczne meandry Odry elementem sieci Natura 2000, a także wszystkie zbiorniki pożwirowe od Olzy aż po Racibórz, tworzące ptasią ostoję Dolina Górnej Odry. Jednym z nadrzędnych celów Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Morawskie Wrota jest zachowanie zasobów przyrody, głównie tych związanych z wodą, jak i dziedzictwa historyczno-kulturowego oraz wzrost świadomości ekologicznej lokalnej społeczności.